What the fuck? Co? A sorry, to nie to. Sorry, sorry, sorry. Siema! To znowu ja i generałek, tak? I dzisiaj mamy kolejne Happy Wheels. Ojej, coś. Nie, dobra, gramy, gramy. Dobra, to było... No okej. Zagramy to jeszcze raz. Aha, okej. Ała. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Czy ja się trzymam czegoś? Trzymaj się tego. Dobra, jedziemy. Tak, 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 na dół. Wyglądam, jakbym był... Wow. Nie no, niezłe. Obym tylko to przeżył. Na mordzie! Wow. W którą by tu i stronę? I guess. No. Yeah, man. Udało się. To co, druga mapka jakaś fajna? Z liną? Dobra, zaraz to wygram. Patrzcie tutaj mi zaraz. A, fuck yeah! Dobra, jedziemy powoli, powoli, powoli. I na dół. Uuu, fuck! Ajej, ajej, prawie. O fuck, co tu się stało? Ale się trzyma tą jedną ręką, ale to się nie wygląda. Na mordę. No, czemu on się nie złapał? Oj, myszka. Dobra, jeszcze raz. Fuck yeah! Dobra. Spokojnie, zaraz tutaj. No, widać trudna mapa. O, na Spidermana. <laughs> Łej! Wow, to było dobre. Nie no, nieźle, nieźle. <laughs> Fajna mapa, fajna, fajna. To starczy nam czasu na jeszcze jedną, jakąś maleńką? Może i starczy. Jezu! O nie. Złap się za nogę. Wyrwij se nogę. Wow. Nie! Pff. Dobra, spokojnie, spokojnie. Ta mapa jest nasza. Nie, chyba jednak nie. Chyba jednak nie. Nie.
No i co teraz? Zatańczymy breakdance'a? Ta, o nie, nie. Dobra, no co za głupia myszka, czemu ona tu podlatuje? Da, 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 da. No czemu on tak skacze jak dupek? No nie. Nie. Ugrzęzłem. Wstań na zombie. Wej, wej, wej. No. Dalej urwij z tą nogę czy coś. Nie, nie, dobra, nie damy rady. Mam nadzieję, że się podobało. Krótki odcinek, jak to nasze Happy Wheels, ale będę się z wami żegnał. Może następnym razem przejdziemy jakieś inne mapy. Znaczy, ja bardzo lubię te liny. No ale dobra. To na razie, cześć i pa, trzymajcie się.